Kolejnym filmie. Dzisiaj mam wenę twórczą do nadawania na kanale YouTubie, więc tutaj odpowiem na pytanie i je skomentuję, tak? Pytanie brzmi w ten sposób, że może nie tyle pytanie, ile komentarz. 19 lat ćwiczeń to bardzo długi czas. Ja już nic nie zrobię z kolanem, bo już mam dużo lat. Pozdrawiam. Ten komentarz pojawił się pod moim filmem, na którym opowiadałem, że czas odbudowy swojego kolana mniej więcej wynosi 19 lat. Czyli pokazałem staw kolanowy przed terapią i po terapii po 19 latach. Więc to był okres 19 lat. Ja wcześniej miałem podobne zdjęcie rentgenowskie, więc to można powiedzieć, że się zredukowało do 15 lat, ale czy jest 19 lat, czy 15 lat, to <clears throat> w tym przedziale czasowym jakiejś takiej przesadnie wielkiej różnicy nie ma. Natomiast jest to zawsze szok dla osób, które słyszą, że trzeba 15 lat czy 19 lat spędzić na to, żeby odbudować swój staw kolanowy, a on ma jako przykład 70 czy 75 lat, no i tak sobie myśli, czy 90 czy 80, i sobie myśli, że się nic nie da zrobić. Jesteście w bardzo dużym błędzie. Jako przykład <clears throat> podam Wam moją pacjentkę aktualnie 89-letnią, może już nawet 90-letnią panią Bogusię, słynną z tego, że piętą dotyka do pośladka w jednej nodze, tak? Czyli leży na brzuchu i piętą dotyka do pośladka. Jak przyszła do mnie w wieku lat 80, to bolały ją kolana i kręgosłup. Chodzić nie mogła. Od ortopedy już miała kierunek endoproteza obu kolan. Czyli z tego momentu zaczynaliśmy. Nie mogła chodzić, miała bóle kręgosłupa. Jeszcze żeby <clears throat> było weselej, ona przyszła do mnie na ćwiczenia, takie zdrowy kręgosłup, czy nie jako pacjentka do gabinetu, tylko przyszła <clears throat> jako uczestniczka zajęć takich ogólnousprawniających. I ona tak chodziła jak budzik. Najpierw raz w tygodniu, potem dwa razy w tygodniu, potem trzy razy w tygodniu, potem cztery razy w tygodniu, potem pięć razy w tygodniu. I przed COVID-em, czy w wieku mniej więcej, bo mi się tutaj daty już mylą, a tak 86-7 lat, to ona była kwitnąca jak róża. Jak młoda dziewczynka była. 7 lat.
7 lat. I udało się odbudować staw kolanowy. Na tyle, że mogła chodzić bez bólu. Bo tutaj zwróćcie uwagę, że <clears throat> jeśli chodzi o samo rozumienie odbudowy stawu kolanowego, to wszyscy patrzą na zdjęcia rentgenowskie. Mi się wydaje, że zdjęcie rentgenowskie to jest, jakby to powiedzieć, wszelkie źródło prawdy o tym, co się dzieje w stawie kolanowym. To nie do końca tak jest, ponieważ jest mnóstwo osób, które mają zwyrodnienia w stawie kolanowym i nic się nie dzieje. Jest dużo osób, które mają takie same zwyrodnienia i chodzić nie mogą z bólu. Także tak to wygląda od strony praktycznej, więc tymi zdjęciami rentgenowskimi czy tam rezonansem nie ma się co tak za bardzo przejmować. Jest to oczywiście ważne badanie, wręcz powiedziałbym bardzo ważne, fundamentalne badanie dla lekarza operującego, który ma dokonać operacji, musi wiedzieć dokładnie, jak się wbić, mieć jakieś takie wyobrażenie tym skalpelem, tak? Czy z lewej strony, czy z prawej strony, czy 2 cm w lewo, 2 cm w prawo, czy bardziej do góry, bardziej do dołu, na co zwrócić uwagę. Dla tych osób to badanie rezonansu magnetycznego no jest fundamentalne wręcz. Natomiast jeżeli chodzi o pacjenta, to to badanie mówi o zmianach w strukturze pacjenta. No i jeżeli ja na przykład patrzę na rezonans, dla mnie jest to badanie pomocnicze, to dla mnie najważniejsze w tym rezonansie jest to, żeby nie było tam choroby nowotworowej, tak? Jakichś tętniaków, jakichś innych dziwnych rzeczy, czy odprysków kości, bo to nie zawsze wszystko widać. Nie zawsze da się wyczuć pod palcami, więc tutaj ten rezonans jest po prostu pod tym względem bardzo dobry. To znaczy, ktoś ma zwyrodnienia, to ma zwyrodnienie, no i w porządku, ma. I w porządku, ja też mam zwyrodnienia. Mam zwyrodnienia kręgosłupa szyjnego, staję na głowie. No możecie Państwo zobaczyć, mam zwyrodnienia kręgosłupa szyjnego, staję na głowie. No i wszystko. Więc jeśli chodzi o czas, to można zadać Pani Bogusi pytanie, czy warto było te parę lat poświęcić na to, żeby chodzić i odzyskać zdrowie. I tutaj wracając <clears throat> do meritum sprawy, naszym celem większości osób to nie jest uzyskanie takiego spektakularnego sukcesu widocznego na zdjęciach rentgenowskich, tak jak ja to uzyskałem, bo jak ja rozpoczynałem ćwiczenia, to mnie to zdjęcie rentgenowskie kompletnie nie interesowało. Mnie tam nie interesowało, co na zdjęciu rentgenowskim będzie. Mnie interesowało to, żebym ja chodził normalnie, żebym mógł normalnie funkcjonować. I to większość osób interesuje. I to, żeby chodzić normalnie i normalnie funkcjonować, bez bólu, to w wielu sytuacjach jest to czas na poziomie pół roku do roku czasu. Tak? Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, pacjent wykonuje dobrze pracę domową. Natomiast dalej, jak pacjent porusza się bez bólu, to on jest cały szczęśliwy, go nie interesuje, co na zdjęciu rentgenowskim jest.
Także nie mylcie Państwo faktów, bo <clears throat> tutaj no, myślenie w konwencjach medycyny klasycznej wprowadza dużo zamieszania dla osób, które na tej medycynie się nie znają, tak? I się wydaje, że tam zdjęcie rentgenowskie i jakby to powiedzieć, rezonans czy tam USG to jest, jakby to powiedzieć, no taka prawda nieobjawiona, tak? To jest prawda. Tylko trzeba umieć tę prawdę przełożyć na samopoczucie pacjenta. A nie zawsze tak jest, że pacjent ze zwyrodnieniami ma bóle, chodzić nie może i na to trzeba brać poprawkę. Także pamiętajcie o tym, że jeżeli chcemy odbudowywać kolano, możemy to robić w każdym wieku. Nie przejmujemy się rezonansami, nie przejmujemy się rentgenem. Oczywiście tu jest z tym nieprzejmowaniem się, bo wiecie, medycyna to jest taka dziedzina, która zna różne przypadki skrajne i ja się w tych skrajnych przypadkach lubuję, no bo czasami rzeczywiście jest kolano, że tam, jak to się mówi, nie dość, że szpary stawowej nie ma, to tam jeszcze jest wytarte, tak? No i wtedy no, jest sytuacja taka, na dwoje babcia wróżyła, ciężko jest cokolwiek powiedzieć. Natomiast ja obsługiwałem pacjentkę, która pokazywała mi zdjęcia rentgenowskie swoich kolan, a ja pamiętam chyba z 2010 albo z 2014 roku, jakoś tak. W każdym razie mniej więcej 10 lat do tyłu, to ona tam miała zero szpary stawowej, skierowanie na endoprotezę kolana jednego i drugiego. W obu kolanach było tak samo, to praktycznie zero szpary stawowej. Zero, dosłownie zero. Kość do kości przylegała, nie to, że jakaś tam szpara, kość do kości przylegała. Jakoś 10 lat się uchowała. Do mnie na początku przychodziła ledwo co z kijkami i tak dalej. No potem zaczęła się lepiej ruszać, nawet z tymi kijkami, także lepiej schodziła po schodach, lepiej wchodziła po schodach, także udało się nawet i w tym przypadku uzyskać poprawę. Tylko problem zasadniczo nie jest w tym, czy można uzyskać poprawę, czy nie można uzyskać poprawę, tylko problem jest w tym, czy pacjent będzie pracował nad sobą. Bo pacjent ma największy problem taki, że bardzo duża grupa osób przyjmuje postawę traktowania medycyny jako szafy grającej, czyli wrzuć monetę, wrzuca monetę, pstryk, tam moneta poleci i lekarz przypisuje jakieś tam lekarstwo i pacjenta przestaje boleć, tak? Nic pacjenta nie boli. Fizjoterapeuta robi swoje jakieś tam czary mary, czy tam masaż, czy ćwiczenia. W tej chwili modne są terapie manualne, robi terapie manualne, jakieś tam suche igłowanie, to wszystko jest w monie, pyk i od razu przestało go boleć. To takie jest wyobrażenie osób, które traktują medycynę jako szafę grającą.
No, od przypadku do przypadku taki efekt szafy grającej się zdarzy, ale najczęściej, jeżeli chodzi o powrót do zdrowia, to jest to długoterminowy proces. To nie jest tak pstryk, wrzuć monetę i działa, tylko to jest długoterminowy proces i w tym procesie efekt zdrowotny zależy od pracy własnej pacjenta. No i powstaje pytanie, komu się chce nad swoim zdrowiem pracować. Mi się chciało, ja chcę, mi się chciało, więc ja pracowałem i nadal pracuję i mam efekty. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, jakie efekty, zapraszam na moje filmy shorts. Przejrzyjcie wiele tych filmów, tam pokazuję i lotosy, i tygrysie skoki przez samochód, i przewroty na asfalcie, najróżniejsze rzeczy, a ja mam no zwyrodnienia kręgosłupa. No mam zwyrodnienia kręgosłupa i z tymi zwyrodnieniami robię hop i tygrysi skok przez samochód. No to jest dopiero zagadka, tak? Także nie przejmujemy się, jeżeli chcemy być zdrowi, pracujemy nad tym zdrowie i to w zależności od tego, jak my popracujemy nad tym swoim zdrowiem, to nasz organizm nas wynagrodzi w odpowiedni sposób, że zaczną znikać bóle, zaczną się poprawiać zakresy ruchu, zaczniecie się odbudowywać, odżywać fizycznie i psychicznie i będziecie coraz bardziej sprawni. I to jest niezależne od wieku. Niezależne od wieku. Ja kiedyś na ten temat film nagram, bo mam takie fajne badania naukowe, gdzie się okazuje, że niezależnie od wieku, czy masz 90 lat, czy masz 16 lat, to wykonując trening masz również przyrost mięśni, przyrost siły i to wszystko da radę zrobić. To tym optymistycznym akcentem kończę. Dziękuję wszystkim tutaj za uwagę. Здравствуйте, здравствуйте. Dzisiaj widzę, mam dużo Rosjan jako moich tutaj odbiorców. Czy występowałem kiedyś w teleturnieju? Nie, nie występowałem. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. What French accent is this? Nie wiem, o co tutaj chodzi. Nie jestem biegły w języku angielskim na tyle, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Miłego dnia życzę. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.